Za chwilę minie.
Wiem. Witajcie, siemanko.
Ale siema, no.
Siemanko, siemanko. Dzisiaj gram boxy. Ty, co ty próbujesz, co? Wariacie.
Pewnie bym cię samą pałą porobił, to co ty mówisz. No ja się samym kilofem biję, a ty mnie MP.
Dobra, no, więc lecimy na live. Dzisiaj gram boxy do 100 z nim. Więc wbijajcie! Wbijajcie i grajcie mu. Na początku. No nie wierzę, że to coś mnie zabiło. Czat, to jest niemożliwe.
Ty się nie odzywaj.
Nie odzywaj, <laughs> XD. Tylko spokój nas ratuje, koledzy.
Masz kogoś na live w ogóle? Mów siemanko widzowie, jak zobaczysz, że ktoś jest na czacie, a nie. Siemanko widzowie, na powrócę do pierwszej minuty live'a.
Ej, nie jest taki zły ping. Co jest?
Ty nagrywasz z kamerą?
Nie.
Powinieneś zacząć. <laughs> Jakby ludzie zobaczyli twą mordę, czy tak powiem, to by dali ansuba.
Nie ma masa.
On nagrywasz. A ja mam jeszcze dużo. Czyli mogę cię porobić jak chcę, tak?
O ty frajerze.
Ha, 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 ha!
O nie. No widzicie teraz, no niestety. On ma coś z głową. <laughs>
Co ty napisał?
Nie wiem. Weź sprawdzaj komentarze, co?
Ja?
No bo ja nie mam jak.
Ja tym.
Ja ci dam...
Ty czatu nawet nie masz?
Mam.
A? Dostałem piątkę z matmy.
No i
Nie kilofuj mnie. Nie ignoruj mnie.
Co?
Gówno dwa. <laughs>
Ale mówisz w ironii czy normalnie? A, dobra, nieważne.
Wyjebane.
Halo.
No halo. Jej, mi nie działa.
No, ja sobie skaczę i dostajesz więcej w niż ja. Chyba. Siema, bombiczku.
O Jezu.
A, Bambik. Glock on my hand, and halo school on the Glock. As day for a day, and gay Glock. As day for a day.
No nie, to było twoje! Ojeju.
Ej.
No, co ej?
No. A, pam, pam. Ej, według ciebie, który jestem rok produkcji?
Cipy.
Ja jestem w produkcji 2009.
<laughs> Tak.
Ale nie, naprawdę!
Stan produkcji?
Zobacz sobie moje IG. Ja mam nawet napisane. Jestem 2009. Za rok mam 12.
Wiktor, 2000. <laughs>
Ledwo!
Live dla ubogich to będzie. Głowa ci lata na lewo, na prawo. On żywy. Ale okej.
Chciałem skillofa.
No ale ja nie chciałem skillofa. Chciałbym wiedzieć, czy da się podbindować miejsce broni. Bo to mnie tak wkurwia czasem.
No da się, że to mam.
No wiem, ale że... No tak, ale ty masz, a ja na przykład na padzie nie mogę. Bo... Poczekaj, bronię, co nie? Wchodzisz w bronię. No i tak, no i dobra. Nie da się tak tego zbindować jak na kompie. Tu masz tylko albo poprzednia broń, albo następna broń na przykład, nie? Ale to nie zabijaj mnie, musiałbym sprawdzić, czy da się podbindować.
No. Ale nie ma czasu, bo trzeba też to nawiązać.
Tam na broń. Kurczę mam. Szkoda, że nie można podbindować sobie pod strzałkami pierwsza broń, druga, trzecia, czwarta i na przykład dwie pod R1, pod L2 na przykład. Nie wiem, fajnie by było. Ale...
Może dlatego, że masz tylko 11 gałek na padzie.
A, dobra, muszę na razie kończyć, bo muszę jeszcze dosprzątać dom.
A, to elo.
No.